Na ekranie widzimy czołówkę audycji, kolorowe, animowane motywy w stylu ludowym, drzewa, kwiaty, pawie pióra oraz tytuł Młodzi Zdolni Małopolanie. Chłopak idzie z plecakiem przez las. Słychać jego głos.
Kiedy widzi się uśmiech osoby, której pomagamy, ma się największą zapłatę. I dlatego pomagam innym.
Chłopak idzie przez łąkę z przewieszonym przez ramię plecakiem.
Cześć, mam na imię Krzysiek. Jestem stypendystą województwa małopolskiego.
Krzysiek uczy się, siedząc na kanapie w swoim pokoju.
Lubię się uczyć, od zawsze miałem dobre oceny i zdobywałem praktycznie od czwartej klasy cały czas świadectwo z paskiem. Nawet teraz, jak chodziłem do pierwszej liceum, no to zdobyłem. Ja akurat mam tak, że łatwo zapamiętuję, no to wystarczy, że sobie biorę podręcznik jakiegoś przedmiotu, no i czytam go.
Krzysiek przy swoim biurku.
Mówi Magdalena Kucaba, nauczycielka.
Krzysiu był zawsze wzorowym, bardzo dobrym uczniem, zaangażowanym w różne konkursy. Startował jako młody chłopiec w konkursach Kangur Matematyczny, gdzie osiągał wyróżnienia i bardzo dobre wyniki.
Widok licznych dyplomów Krzyśka.
Mówi Anna Fiedor, mama Krzyśka.
Krzysiek jest ogólnie utalentowany, jest zdolnym po prostu chłopcem. I on nie tylko brał udział w konkursach z matematyki, były różne również inne konkursy, była biologia, było ogólnopolskie dyktando.
Również pokazywał swoje zdolności historyczne. Osiągał wysokie wyniki w konkursach i przedmiotowych, i ogólnopolskich.
Cieszę się, że zostałem doceniony wśród tych wszystkich dzieci, młodzieży z całej Małopolski, że jestem jednym z tych wyróżnionych i że mogę dostać stypendium. Myślę, że pieniądze ze stypendium no to będą przeznaczone na potrzeby szkolne, jakie się pojawią w najbliższym czasie.
Krzysiek przy komputerze.
Krzysztof zasłużył na to stypendium. Od najmłodszych lat jest bardzo pracowitym i sumiennym człowiekiem.
Krzysiek zdejmuje z wieszaka mundur harcerski. Ubiera go.
Poza nauką Krzysiek również dużo czasu poświęca na harcerstwo.
Harcerstwo daje mi również możliwość pomagania innym, na przykład niepełnosprawnym. Dajemy paczki na święta Bożego Narodzenia niepełnosprawnym, czy kartki świąteczne na Wielkanoc, no i również na Boże Narodzenie. Również czyścimy pomniki, czyli upamiętniamy żołnierzy, którzy tutaj walczyli w okolicy.
Jako mama widzę, że ten wolontariat działa na Krzyśka pozytywnie. Po każdej akcji, po każdym wyjściu wraca do domu naładowany energią. Widzę, że jego to cieszy, że to pomaganie innym, czuje się wtedy potrzebny.
Zajęcia harcerskie w sali szkolnej.
Lubię pomagać innym, ponieważ daje mi to satysfakcję.
Krzysiek idzie przez las i łąkę, posługując się papierową mapą.
Jestem również członkiem PTTK, lubię chodzić po górach.
Lubię brać udział w biegach na orientację, ponieważ razem ze znajomymi możemy wyznaczyć jakiś cel i dzięki temu podążać do niego oraz przy okazji dobrze się bawiąc.
Mówi Marta Malec-Lech, członek zarządu województwa małopolskiego.
Jesteśmy dumni z naszych małopolskich stypendystów. Ty też możesz zostać najlepszym w regionie.
Lista realizatorów pojawiająca się obok małego okna z postacią Krzyśka idącego przez las z kompasem. Audycja zrealizowana ze środków finansowych województwa małopolskiego.